Jest to ciągnik bardzo wiekowy z sześćdziesiątego czwartego roku. Ten ciągnik nabyłem trzy lata temu w stanie opłakanym. Został rozebrany całkowicie, wszystkie części, które się nadawały do, jako zużyte, zostały wymienione. Został złożony na, na nowo i praktycznie do tego posiada on moc trzydziestu koni mechanicznych, czyli to jest Ursus C trzysta trzydzieści w tej chwili, bo był kupiony jako Ursus C trzysta dwadzieścia osiem, ale po przeróbkach i zmianie silnika jest to Ursus C trzysta trzydzieści. Ciągnik ten jest wyposażony w ogrzewanie górne, które jest bardzo dobrym ogrzewaniem, bo podczas jazdy suszy szyby na prawo, na lewo i z przednią szybę. W środku jest bardzo ładnie i ciepło. Ma kokpit, w którym można zamontować dodatkowy licznik ciśnienia oleju, który wskazuje, jakie ciśnienie oleju jest w silniku. Można zamontować do środka wskaźnik poziomu paliwa, który jest. Praktycznie jest założona hydraulika do tyłu, w pełni hydraulika do tyłu, gdzie jest, ma wyjście na pięć gniazd euro. No, jest tu zmiana jeszcze konkretna, bo jest zmiana tego przełącznika kierunkowskazów. Przełącznik kierunkowskazów jest pod kierownicą i jest to dużo wygodniejsze jak ten mały na kokpicie. Ten mały ciągnik tutaj jeszcze nie ma założonej klimatyzacji, ale w najbliższym czasie podejrzewam, że w przyszłym roku, jak już będzie pracował przy sianie, będzie ją miał. Jest to klimatyzacja tak zwana wodna, bardzo, jakby tu powiedzieć, przyjazna człowiekowi. Tak zwany popularny ciapek, jest to bardzo ekonomiczny ciągnik w stosunku do wykonywanej pracy. Tu naprawdę to jak się naleje paliwa do pełnego zbiornika, to się zapomina, kiedy się ostatni raz lało. Koła ma z przodu szesnastki, czyli to są koła takie same jak ma Ursus C trzysta sześćdziesiąt, natomiast z tyłu ma koła dwanaście cztery na dwadzieścia osiem i to są koła, no, mniejsze są koła od y, tych wszystkich innych ciągników.